Witaj, tu Ela z favbluetree i kolejny odcinek Rozkmin na ciężkie tematy. Dziś biorę na warsztat samotność, nie tę filmową z romantycznym spacerem po plaży, tylko tę prawdziwą, która siada na klatce piersiowej wieczorem, kiedy ekran świeci, a w środku jest pustka. Dlaczego o tym mówimy właśnie teraz? Bo żyjemy w epoce ciągłego kontaktu i selekcji ludzi na odległość jednego kliknięcia, a jednocześnie nigdy wcześniej tak wielu z nas nie czuło się niewidzialnymi. W gabinecie słyszę to co tydzień. Mam do kogo napisać, ale nie mam do kogo mówić. I to zdanie jest esencją naszych czasów. Ten odcinek jest dla ciebie, jeśli masz wokół ludzi, a jednak czujesz, że nie masz gdzie odłożyć serca. Jeśli umiesz rozmawiać o pracy, o memach i planach, a nie masz komu powiedzieć boję się lub potrzebuję cię, czy jest mi źle, to nie jest wstyd, to informacja i dziś spróbujemy je przeczytać. Najpierw powiedzmy wprost, co samotność zabiera. Więc zabiera nam energię, bo utrzymanie maski u mnie okej kosztuje. Zabiera też klarowność, bo kiedy nie masz lustra w drugim człowieku, łatwo zgubić własny kształt. Zabiera też odwagę, bo im dłużej nikt cię naprawdę nie widzi, tym trudniej odsłonić choć kawałek prawdy. W relacjach zabiera głębię, zostawia nam smak small talk, szybkie odpowiedzi, uśmiechy do zdjęcia. W codzienności kradnie nam smak, bo przewijasz, odpisujesz, odhaczasz, a wieczorem i tak czujesz, że nic się nie wydarzyło tak naprawdę. I jeszcze jedno, samotność często pcha nas w kompulsy, scrollowanie, w pracę bez końca, w cokolwiek byle nie czuć. Tylko że to działa jak słona woda morska. Im więcej pijesz, tym bardziej chce się pić. Ale samotność ma też swoją drugą stronę i o niej mówi się rzadko. Co może dać, jeśli ją usłyszysz? Może stać się kompasem. Pokazuje dokładnie, gdzie twoje życie rozmija się z prawdą. Może ustalić granice, bo kiedy czujesz, jak boli powierzchowność, zaczynasz wybierać relacje, które karmią, zamiast tylko zajmować czas. Może odzyskać twoją odwagę, tę do szczerości, do proszenia, do omówienia to dla mnie ważne. I wreszcie może nauczyć cię różnicy między bycia samemu a bycia samotnym.
Samotność boli, ale samotność też potrafi leczyć.
Po co więc ten odcinek? Żeby nazwać rzeczy po imieniu, żeby rozbroić iluzję, że tysiąc kontaktów to więź, żeby dać ci język, którym możesz powiedzieć tego potrzebuję i żeby pokazać, gdzie w tym wszystkim jest twoja sprawczość, nawet jeśli wokół nie zmieni się nic. Więc za chwilę opowiem, czym naprawdę jest samotność. Psychologicznie, bez ściemniania, pokażę, dlaczego w świecie pełnym sygnałów brakuje nam obecności. A potem spróbujemy zamieniać ten ciężar w ruch, od fast foodu relacji do takiego spotkania, po który naprawdę oddychasz. Jeśli teraz, słuchając, poczujesz delikatne to o mnie, to zostań, to będzie rozmowa bez masek.
Więc czym naprawdę jest samotność? Często mylimy samotność z byciem samemu, ale to dwie zupełnie różne rzeczy. Możesz spędzić dzień sam, czytając, malując, pijąc kawę i czuć spokój, wręcz siłę. To jest bycie samemu z wyboru, świadomy czas, który regeneruje. A możesz siedzieć w tłumie ludzi i czuć, że nikt cię nie widzi. To jest samotność, brak mostu między twoim wnętrzem a światem zewnętrznym. Carl Gustav Jung pisał, że samotność nie wynika z tego, że wokół nie ma ludzi. Wynika z tego, że nie możesz mówić o tym, co naprawdę dla ciebie ważne, nie masz nikogo, kto mógłby tego wysłuchać. To jest właśnie jej istota. Samotność to nie brak towarzystwa, tylko brak zrozumienia. I to uczucie ma wiele twarzy. Może być samotność w związku, kiedy niby jesteście razem, ale wszystko kręci się wokół obowiązków, a nie wokół serca. Rozmawiacie codziennie, ale to rozmowy o rachunkach, zakupach, dzieciach, o tym, że co trzeba zrobić, a kiedy chcesz powiedzieć, boję się, że nie dam rady, to milczysz. Samotność w grupie, kiedy jesteś częścią paczki. Śmiejecie się, robicie zdjęcia, ale masz poczucie, że gdybyś zniknął, to niewiele by się zmieniło. I jest też samotność w rodzinie i to bywa najtrudniejsze, kiedy ludzie są obok, ale nikt nie pyta, co tak naprawdę czujesz. To jest taka samotność, która sprawia, że zaczynasz nosić maskę, zamiast mówić prawdę, dopasowujesz się. Zamiast wyjawić lęk, wrzucasz uśmiechnięte zdjęcie. Zamiast powiedzieć, jest mi ciężko, mówisz, no wszystko okej, daję radę. I wtedy zaczyna się błędne koło. Im mniej mówisz prawdy, tym mniej ktoś może naprawdę cię zobaczyć. Właśnie dlatego samotność jest tak bolesna, bo uderza w sam rdzeń człowieka. Człowiek od zawsze był istotą społeczną, potrzebował plemienia, wspólnoty, potrzebował, żeby ktoś go nazwał po imieniu i odpowiedział na jego głos. Kiedy tego nie ma, czujesz, jakbyś żył za szybą. Widzisz świat i jesteś w nim obecny, ale nie masz dostępu do prawdziwego spotkania. I dlatego samotność to nie brak ludzi, to brak tego jednego, kto usłyszy cię naprawdę. A czasem to powiem wprost, brak ciebie samego, bo jeśli ty nie słyszysz siebie, nie pozwalasz sobie mówić prawdy, to nawet w najlepszej relacji będzie ci brakować obecności. I tu wchodzi największy paradoks naszych czasów. Social media. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że nigdy nie byliśmy tak blisko siebie. Wystarczy jedno kliknięcie i mogę napisać do znajomego z drugiego końca świata. Mogę widzieć, co u kogo się dzieje, mogę dostać reakcję w kilka sekund. Ale jeśli się zatrzymasz, to często nie jest to bliskość, tylko jej imitacja. Lajki nie są rozmową, serduszko nie jest obecnością, pięć sekund na story to nie jest pięć minut prawdziwego słuchania.
I to jest problem, bo my jako ludzie karmimy się sygnałami. Każdy dźwięk powiadomienia daje malutki wyrzut dopaminy. Taki psychiczny fast food. Na chwilę czujesz się ważny, bo ktoś kliknął, ktoś odpowiedział, ktoś zareagował, ale to działa jak cukier. Syci tylko na chwilę. Po pięciu minutach znowu jesteś głodny. Zresztą pomyśl o tym tak. Ilu ludzi masz na liście znajomych? Setki? Tysiące? A ilu z nich naprawdę wie, co dzieje się w twoim wnętrzu? Ilu z nich zna twoje lęki, twoje sny, twoje marzenia? To proporcja jest przerażająca, bo na zewnątrz wygląda, jakbyśmy byli w ciągłej sieci kontaktów, a tak naprawdę często jesteśmy w pustce przykrytej kolorowym filtrem. Mam wrażenie, że social media stworzyły nowy rodzaj samotności, samotność wśród sygnałów. To ten moment, kiedy dostajesz dziesięć wiadomości na Messengerze, ale żadna z nich nie jest tą, na którą naprawdę czekasz. To moment, kiedy patrzysz na setki uśmiechniętych zdjęć i myślisz, wszyscy mają życie, tylko nie ja. To moment, kiedy po godzinie scrollowania czujesz się bardziej pusty niż wcześniej. I wiesz, to nie jest przypadek. Algorytmy zostały stworzone, żeby przykuwać uwagę, a nie żeby dawać więź. To nie jest przestrzeń zbudowania dla bliskości, to przestrzeń zbudowania dla klikalności. Dlatego po godzinie Instagrama czy TikToka rzadko czujesz się bliżej siebie czy bliżej innych. Najczęściej czujesz się mniejszy, gorszy, bardziej odcięty, zmęczony. Właśnie dlatego tylu ludzi doświadcza tego dziwnego rozdźwięku. Ja mam setki znajomych, a czuję się taki samotny. Bo social media nie są więzią, to teatr, a w teatrze możesz grać, możesz udawać, ale nie możesz oddychać naprawdę. I tutaj dochodzimy do sedna, bo jeśli lajki, szybkie rozmowy i powierzchowne sygnały nie wystarczają, to czego my tak naprawdę potrzebujemy? Więc człowiek potrzebuje więzi. Kontakt to za mało. Kontakt to rozmowa w sklepie. Dzień dobry, poproszę chleb. Kontakt to wysłanie mema na WhatsAppie i szybka odpowiedź haha, dobre. Kontakt to te wszystkie krótkie wymiany, które zapełnią ciszę, ale nie dotykają niczego głębokiego. A czym jest więź? Więc więź zaczyna się tam, gdzie możesz przestać grać, gdzie nie musisz udawać, że masz wszystko pod kontrolą, gdzie możesz powiedzieć, dzisiaj się rozsypałem i nie usłyszysz odpowiedzi nie przesadzaj, tylko rozumiem, jestem z tobą. I to jest zupełnie inny poziom. I wiesz, paradoks polega na tym, że więzi nie potrzebujesz wiele. Nie potrzebujesz pięćdziesięciu bliskich osób. Czasem wystarczy jedna, ale taka, przy której możesz być nagi psychicznie, bez makijażu, emocji, bez filtrów, bez udawania. Dlatego tak wielu ludzi czuje samotność, mimo że są wśród innych, bo oni mają kontakt, ale nie mają więzi. Możesz mieć grupę znajomych i chodzić z nimi na piwo w każdy piątek.
Możesz mieć partnera, z którym wymieniasz setki zdań dziennie. Możesz mieć rodzinę, z którą codziennie coś ustalasz. A jednak, jeśli w tym wszystkim nie ma miejsca na twoje prawdziwe emocje, to wciąż i tak będziesz czuł się samotny. Więź to nie jest ilość czasu spędzonego razem. Więź to jakość bycia razem. To moment, w którym czujesz, że możesz oddychać pełną piersią, bo nikt cię nie ocenia. Jest to rozmowa, po, po której nie masz kaca emocjonalnego, tylko czujesz lekkość. To cisza, w której wcale nie musisz nic mówić, a i tak czujesz, że ktoś jest obok. I właśnie dlatego powierzchowne kontakty są jak fast food. Szybkie, łatwe, ale na dłuższą metę puste. A więź jest jak prawdziwy posiłek. Syci na długo, daje siłę, dotyka czegoś w środku. I teraz pytanie, które każdy z nas powinien sobie zadać. Czy w moim życiu mam więzi, czy tylko kontakty? I czy przypadkiem nie mylę jednego z drugim? I właśnie tu rodzi się największy ból naszych czasów. Mamy mnóstwo kontaktów, a i tak mało więzi. W pewnym momencie ciało, psychika, dusza, jakkolwiek to nazwiesz, zaczyna się buntować. To uczucie, które przychodzi wieczorem jak ciężar na piersi, ten brak tchu w środku, to właśnie samotność. Wszyscy boimy się samotności, mówimy o niej jako o czymś złym, jako o chorobie, jako o wyroku. Ale samotność wcale nie musi być tylko wrogiem. Ona może być sygnałem, tak jak ból w ciele nie pojawia się po to, żeby cię zniszczyć. Pojawia się po to, żebyś zobaczył, że tu coś jest nie tak, że tu trzeba się zatrzymać i posłuchać. Tylko my zawsze uciekamy od tego sygnału, zagłuszamy go, włączamy serial, odpalamy scrollowanie, wchodzimy w kolejną rozmowę o niczym i na chwilę jest lepiej, jest ciszej, ale problem pozostaje, tak jakbyś na ranę przykleił plasterek bez oczyszczenia. Samotność, choć trudna, niesie w sobie prawdę. Pokazuje dokładnie, gdzie nasze życie rozmija się z tym, czego naprawdę potrzebujemy. Pamiętam słowa jednego chłopaka, który powiedział mi: Pani Elu, ja całe życie byłem otoczony ludźmi, kolegami i nigdy nie byłem sam, ale w środku czułem się tak, jakby ich to tak naprawdę nie obchodziło, kim jestem. Samotność była największym koszmarem, ale w końcu zrozumiałem, że to nie ludzie są problemem, nie oni. Problemem było to, że ja nigdy nie pokazałem, jaki jestem naprawdę. I to jest właśnie moc samotności. Ona obnaża kłamstwa, w których żyjemy, pokazuje, ile w naszym życiu jest fasady, a ile prawdy. Samotność może też nauczyć bliskości, bo kiedy poczujesz, jak bardzo boli brak więzi, zaczynasz szukać jej głębiej. Zaczynasz doceniać te rzadkie rozmowy, w których nie trzeba grać. Zaczynasz wybierać ludzi nie po tym, ile dają ci powiadomień, ale po tym, czy możesz z nimi pomilczeć i czuć się spokojnie. I jeszcze jedno, samotność czasem nie mówi, potrzebujesz innych. Samotność czasem mówi, potrzebujesz sam siebie, bo jeśli sam siebie nie znam, nie słyszę, nie akceptuję, to nikt inny nie wypełni tej dziury.
To jest ta brutalna, ale wyzwalająca prawda. Dlatego zamiast traktować samotność jak przekleństwo, można spróbować potraktować ją jako nauczyciela, jak kompas, który pokazuje, tu jest głód, tu jest fałsz, tu jest brak odwagi. I właśnie w tym miejscu zaczyna się ta zmiana. Od odwagi, żeby nie zagłuszać, tylko posłuchać. No i tu dochodzimy do punktu, którego wiele osób unika. Samotność obnaża, ona zdziera maski i nie pozwala ci dłużej udawać, że wszystko gra. I wiem, że to trudne, bo łatwiej jest zagłuszyć kolejnym serialem, kolejnym scrollowaniem. Ale prawda jest taka, jeśli naprawdę usiądziesz z tą samotnością i posłuchasz, co ona chce ci powiedzieć, możesz dowiedzieć się o sobie więcej niż przez lata powierzchownych rozmów. Bo samotność stawia cię twarzą w twarz z tym, czego ci brakuje. A brak zawsze wskazuje na kierunek, pokazuje, czego naprawdę pragniesz, czego chcesz, o czym marzysz. I teraz chcę cię zostawić z pytaniami, które mogą zostać w tobie dłużej niż sam ten odcinek. Kiedy ostatni raz naprawdę byłeś obecny z kimś? Tak bez telefonów, bez masek, bez pośpiechu, bez udawania. Oraz kiedy ostatni raz odważyłeś się powiedzieć coś, co naprawdę bolało, bez kalkulacji, czy to zabrzmi dobrze i jak kto to odbierze. Czy może kiedy ostatni raz usłyszałeś samego siebie, nie w hałasie internetu, tylko w ciszy, która mówi prawdę. Bo samotność nie jest końcem świata, jest wołaniem o to, żebyś szukał więzi zamiast kontaktów, żebyś wreszcie zobaczył siebie i pozwolił innym zobaczyć ciebie, jaki jesteś naprawdę. Jeśli ten odcinek dał ci coś do myślenia, podziel się z nim kimś, kto też może tego potrzebuje. Daj lajka, zasubskrybuj i wróć do mnie w kolejnym odcinku Rozkmin na ciężkie tematy. A jeśli czujesz, że twoja samotność jest czymś, z czym ciężko sobie radzić samemu, w opisie znajdziesz link do mojej strony favbluetree i do konsultacji psychologicznych online. Czasem jedna rozmowa potrafi naprawdę pomóc. Dzięki, że byłeś ze mną w tej rozmowie. Do usłyszenia i pamiętaj, subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.